Świat w dwa tysiące setnym roku. Witajcie! Ludzkość w przeszłości zastanawiała się nad tym, jak będzie wyglądać przyszłość. My natomiast można powiedzieć, że żyjemy w świecie, który dla ówczesnych był właśnie przyszłością. Jakkolwiek absurdalnie to nie brzmi, to właśnie taka jest prawda. Przyszłość nie jest czymś, co trwa wiecznie i prędzej czy później będzie ona przeszłością. W końcu nie ma co się dziwić. Czas płynie bardzo szybko, co dobrze obrazuje film z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku pod tytułem Metropolis. Produkcja była swoistą prezentacją tego, jak będzie wyglądał świat w przyszłości. A mowa tutaj głównie o miastach, w których były wielkie drapacze chmur, tysiące samochodów, proste roboty oraz powszechny transport lotniczy. Tak więc świat przyszłości, jaki wyobrażali sobie wtedy ludzie, my możemy obserwować aktualnie za oknem. Dziś mamy dwa tysiące dwudziesty rok, a do dwa tysiące setnego zostało jeszcze osiemdziesiąt lat. Dlatego w dzisiejszym materiale poważnie zastanowimy się nad tym, co do tego czasu się zmieni. I nie tylko w kwestiach technologicznych, ale także środowiskowych, geopolitycznych i naukowych. Jednak oprócz tego uwzględnimy problemy, jakim będziemy musieli wtedy stawić czoła. A tych jest więcej, niż mogłoby wam się wydawać. Szczerze mówiąc, jestem ciekaw ocen tego materiału w dwa tysiące setnym roku, może wtedy YouTube wyrzuci go do proponowanych. Okej, nie przedłużając, zaczynajmy. Jeśli spodoba wam się ten materiał i lubicie mój kanał, to pamiętajcie, że warto być jednym z widzów Globalisty. A jedyne co wystarczy zrobić, to kliknąć przycisk subskrypcji i najlepiej zostawić łapkę w górę dla zasięgu. Oprócz tego twórca najczęściej lajkowanego komentarza otrzyma koszulkę Teamu Globalistów. Okej, nie zabierając wam już waszego cennego czasu, zaczynajmy. Ciężko jest dokładnie przewidzieć, co się stanie do dwa tysiące setnego roku, co udowodniła nam już aktualna pandemia. Jednak istnieją pewne statystyki, jak i dowody na to, jak będzie wyglądała nowa rzeczywistość. Zacznijmy więc od podstaw. Na świecie do końca tego wieku możliwe, że będzie żyło nawet jedenaście miliardów ludzi, kiedy to teraz jest to zaledwie siedem przecinek osiem miliarda. Dodatkowo spośród dziesięciu państw z największą populacją, aż cztery z nich będą znajdowały się w Afryce, przy czym teraz jest to tylko jeden kraj. W samej Nigerii będzie żyło ponad sto milionów więcej ludzi niż w Stanach Zjednoczonych. Warto jest mieć w tym miejscu na uwadze fakt, że już teraz są na Ziemi miejsca, gdzie jedzenia po prostu zaczyna brakować, a dalsze powiększenie obszarów upraw i pastwisk może doprowadzić do katastrofy ekologicznej. W końcu łączny obszar naszej planety, jaki wykorzystywany jest pod hodowlę zwierząt, przekracza obszar, jaki stanowi całe terytorium Afryki. Jeśli dodamy do tego marnotrawstwo, to mniej więcej trzydzieści procent światowych upraw ląduje w śmietniku.
Szacunkowo ponad miliard ton żywności marnuje się w procesie produkcji, a taka ilość mogłaby zaspokoić potrzeby żywieniowe niemal wszystkich ludzi na świecie cierpiących z powodu głodu. Dlatego do dwa tysiące setnego roku ludzkość będzie zmuszona częściej sięgać po jedzenie w formie owadów, ponieważ tradycyjne mięso lub też warzywa i owoce będą dużo droższe, przez co staną się prawdopodobnie towarami luksusowymi, ponieważ ich ceny wzrosną średnio o nawet czterysta procent z uwagi na zbyt małą produkcję w stosunku do potrzeb społecznych. O N Z wydało nawet stuosiemdziesięciopięciostronicowy dokument, w którym dokładnie opisuje zalety i sposoby hodowli owadów. Co więcej, według badań, im większe zwierzę, tym więcej pożywienia, ziemi i wody potrzeba do wytworzenia końcowego produktu jadalnego, co powoduje wyższą emisję gazów cieplarnianych. Krowa potrzebuje osiem kilogramów paszy, aby wyprodukować jeden kilogram wołowiny, ale tylko czterdzieści procent nadaje się do spożycia. Świerszcze potrzebują zaledwie półtora kilo pożywienia do wyprodukowania jednego kilograma mięsa, a osiemdziesiąt procent uważa się za jadalne. To też powoduje, że z uwagi na ekologiczny charakter produkcji tego mięsa oraz niskie koszty hodowli, to właśnie owady uznawane są za pokarm przyszłości, a już teraz dwa miliardy ludzi traktuje ten rodzaj pożywienia jako podstawową formę normalnego funkcjonowania. Przykładowo przeciętny Kongijczyk zjada około trzydzieści gram gąsienic tygodniowo, a po moim szybkim wyszukaniu w Google znalazłem informację, że mają one smak orzechowy lub owocowy. Pewnie dlatego im tak bardzo smakują. Jednak z uwagi na to, że pewnie wiele osób dalej będzie chciało spożywać chociażby wołowinę, to jest w tej materii cień nadziei, bowiem naukowcy przypuszczają, że do dwa tysiące setnego roku sami będziemy mogli wyhodować mięso z komórek macierzystych w taki sposób, żeby proces ten był opłacalny. Metodę tą znamy już od dwa tysiące ósmego roku, dzięki pracy Uniwersytetu z Maastricht. Jednak dopiero na przełomie dwa tysiące trzydziestego do dwa tysiące pięćdziesiątego roku uda nam się ograniczyć koszty i dokładnie zbadać właściwości takiego mięsa. Dlatego przypuszcza się, że do dwa tysiące setnego roku to właśnie ono będzie górować w większości sklepów. Przyszłość to jednak nie tylko jedzenie, więc przejdźmy teraz do kolejnego aspektu, czyli technologii transportowych. Podstawowym środkiem do poruszania się, z którego wszyscy korzystamy, jest samochód, a ostatnio coraz powszechniej mówi się o wersjach elektrycznych lub też hybrydowych. To też powoduje, że już teraz są państwa takie jak chociażby Norwegia, gdzie w dwa tysiące osiemnastym roku spośród wszystkich nowo zarejestrowanych samochodów aż pięćdziesiąt procent z nich było pojazdami elektrycznymi. Międzynarodowa Agencja Energetyki przewiduje, że do dwa tysiące trzydziestego roku tylko czterdzieści procent pojazdów na świecie będzie zasilane silnikami spalinowymi. Jednak taka predykcja jest mocno naciągnięta i będzie ciężka do osiągnięcia nawet w Unii Europejskiej. Teraz coraz rzadziej produkowane są pojazdy, które napędzane są tylko konwencjonalnymi sposobami, a do mniej więcej dwa tysiące czterdziestego roku ten rodzaj napędu zostanie niemal całkowicie wyparty.
Jednak zanim silniki spalinowe całkowicie trafią do lamusa, trzeba uwzględnić fakt, że w wielu biednych krajach mogą one służyć nawet do ostatniej chwili ich życia. Dlatego dopiero rok dwa tysiące setny uznawany jest za ten, w którym faktycznie samochody elektryczne i hybrydowe będą stanowić dziewięćdziesiąt procent wszystkich aut. Oprócz tego w przyszłości będziemy korzystać z takich środków transportu, jak chociażby Starship, stworzony przez Elona Muska. Zasada działania będzie bardzo prosta. Od czasu, kiedy SpaceX opracowało człony wielokrotnego użytku, które wracają na wyznaczoną platformę, w głowie amerykańskiego biznesmena narodził się pomysł budowy sieci platform pomiędzy największymi miastami, z których możliwy będzie lot do dowolnego miasta po drugiej stronie naszej planety w mniej niż trzydzieści minut. Do realizacji projektu ma posłużyć najcięższa z rakiet, nad którymi pracuje Elon, czyli B F R, dosłownie Big Fucking Rocket. Jednorazowo z tej formy transportu będzie mogło skorzystać sto osób, jednak to tylko początkowe założenie, a jeśli wszystko będzie działać tak jak należy, technologia ma być dalej rozwijana. Czysto teoretycznie Musk chce przeprowadzić pierwsze testy do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jednak eksperci podkreślają, że zanim nowy produkt SpaceX trafi do użytku dla zwykłych podróżujących, może minąć następne dwadzieścia lat, z uwagi na testy i regulacje prawne. Dlatego realizacja wizji podróży na masową skalę między dowolnymi miastami na naszej planecie w mniej niż trzydzieści minut powinna być możliwa dopiero około dwa tysiące pięćdziesiątego lub dwa tysiące siedemdziesiątego roku. Co natomiast z naszą ekspansją kosmosu? Według planów, jakie ogłosił Donald Trump, już do dwa tysiące trzydziestego roku będziemy mieli stałą bazę na Księżycu, ale także do dwa tysiące dwudziestego siódmego w okolicy Księżyca pojawi się Gateway, czyli nowa stacja kosmiczna, która ma służyć dalekim podróżom w kosmos. Znowuż wracając do planów Elona Muska, ludzie na Marsie mają już być w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, jednak Musk nieco lubi naginać terminy, więc raczej należy bezpiecznie celować w okolice dwa tysiące trzydziestego roku, ponieważ właśnie wtedy ma odbyć się też misja koordynowana przez NASA. Docelowo do dwa tysiące setnego roku zakłada się, że populacja żyjąca w bazach na Księżycu i na Marsie może liczyć nawet milion ludzi, jednak te plany zweryfikuje czas. Do dwa tysiące setnego roku prawdopodobnie uda nam się nauczyć, jak rozpowszechnić reaktory termonuklearne, które wykorzystują procesy fuzji podobne do tych, jakie zachodzą na Słońcu. Dzięki czemu z jednego grama spalonego w ten sposób wodoru, helu czy też boru będziemy mogli uzyskać tyle samo energii, co z jedenastu ton węgla lub ośmiu ton ropy naftowej. W ten sposób będziemy mogli wyprodukować tyle energii, ile do tej pory było to kwestią tylko wyobraźni. W końcu jedna elektrownia termonuklearna może okazać się bardziej efektywna niż kilkadziesiąt klasycznych elektrowni jądrowych. Pierwszy eksperymentalny reaktor ma zostać ukończony do dwa tysiące dwudziestego piątego roku we Francji, a do dwa tysiące trzydziestego mają być przeprowadzone pierwsze testy. Natomiast jeśli wszystko się powiedzie, pierwsze elektrownie wykorzystujące fuzję mogą powstać w okolicach dwa tysiące pięćdziesiątego do dwa tysiące osiemdziesiątego roku. Oczywiście zmieni się też wygląd samochodów, jak i samolotów. A samo NASA, chociaż przerwało program New Aviation Horizons, to był to bodziec dla niezależnych firm, które opracowały nowe designy samolotów, które są dużo bardziej ekologiczne i generują aż o siedemdziesiąt pięć procent mniej zanieczyszczeń oraz są cichsze. Oprócz tego na horyzoncie są też plany co do pasażerskiego samolotu elektrycznego, ponieważ taki do dwa tysiące trzydziestego roku chce stworzyć forma EasyJet. Jednak dopiero około dwa tysiące pięćdziesiątego roku być może będziemy mogli wyprodukować baterie, które umożliwią magazynowanie potrzebnej energii do dalszych niż pięćset kilometrów lotów. Kwestie odchodzenia od szkodliwych dla środowiska technik będą kluczowe, ponieważ jeśli nie zatrzymamy procesu globalnego ocieplenia, średnia temperatura na świecie podniesie się o cztery stopnie do dwa tysiące setnego roku, a to oprócz wzrostu poziomu morza o dwa metry będzie skutkować także ekstremalnymi zjawiskami pogodowymi, takimi jak chociażby dużo bardziej intensywne huragany czy regularne trąby powietrzne w Polsce. Podniesiony poziom wody będzie skutkować także zalaniem licznych wybrzeży oraz zniknięciem wysp, takich jak chociażby Malediwy. Dodatkowo do dwa tysiące pięćdziesiątego roku ucierpieć może nawet pięćset siedemdziesiąt miast położonych nad morzem, o łącznej populacji liczącej prawie miliard ludzi. Dlatego będzie to jeden z największych problemów, jakim ludzkość będzie musiała stawić czoła. Podsumowując, przyszłość będzie miała dla nas wiele technologii, które zmienią życie, jakie znaliśmy do tej pory. Dodatkowo układ światowych sił się zmieni, ponieważ od ostatnich lat obserwujemy dynamiczny rozwój gospodarczy krajów, które w przyszłości mogą mieć największą populację na świecie. Do grona najsilniejszych państw w dwa tysiące setnym roku mogą dołączyć kraje uznawane aktualnie za słabe i biedne, czyli Nigeria, Indonezja, Etiopia, Demokratyczna Republika Konga czy Pakistan. Oprócz tego świat będzie musiał stawić czoła problemom takim jak przeludnienie, brak pożywienia czy ocieplenie klimatu. Czas pokaże, jak poradzimy sobie z tymi wyzwaniami. Pewne jest natomiast to, że zapowiadają się jedne z najciekawszych lat w historii ludzkości, chociażby z uwagi na misję ludzi na Marsa. To już wszystko w tym materiale. Ja dziękuję wam bardzo za uwagę i do usłyszenia niebawem. Cześć!